Benito Mussolini, który rządził Włochami przez dziesięciolecia, jest uważany za twórcę faszyzmu i pierwowzór Hitlera. W bardzo krótkim czasie udało mu się skoncentrować całą władzę we Włoszech w swojej osobie i kontynuować ekspansję włoskiego imperium kolonialnego. W końcu Włochy posiadały nie tylko kolonie w Grecji i Libii, ale także w odległej Afryce Wschodniej. Mussoliniemu udało się nawet podbić Etiopię, która była niezależna od stuleci. Wydawało się, że Włochy będą na równi z Niemcami w wojnie, ale ostatecznie wszystko potoczyło się inaczej. Włochy okazały się papierowym tygrysem, który był bardziej ciężarem niż wsparciem dla Hitlera. Włosi musieli być wielokrotnie ratowani i przegrali prawie wszystkie ważne bitwy. Ale dlaczego Włosi byli tak słabi podczas II wojny światowej? Dlaczego tak wielu ludzi przeceniało Włochy i dlaczego Mussolini tak szybko stracił władzę? Przyjrzyj się tym wszystkim pytaniom w dzisiejszym filmie. Najpierw przyjrzyjmy się Włochom w okresie przedwojennym. Benito Mussolini, były socjalista i weteran I wojny światowej, założył partię faszystowską we Włoszech w 1919 roku. Od samego początku był to radykalny ruch prawicowy oparty na jedności narodowej, ekspansji i autorytarnym przywództwie. Faszyści wykorzystali ogólne niezadowolenie z powojennej gospodarki i strach przed komunizmem, aby zdobyć poparcie. 1922 roku Mussolini zorganizował Marsz na Rzym, demonstrację około 30 tysięcy swoich czarnych koszul. Zamiast przeciwstawić się powstaniu, włoski król Wiktor Emanuel III mianował Mussoliniego premierem. Oznaczało to początek ery faszystowskiej we Włoszech, która miała trwać do 1943 roku. Pod jego rządami Włochy szybko przekształciły się w autorytarne państwo jednopartyjne, w którym opozycja polityczna została stłumiona, a wolność słowa została poważnie ograniczona. Mussolini i jego partia faszystowska kontrolowali wszystkie aspekty życia politycznego, od edukacji po media i sądownictwo. Partie opozycyjne i związki zawodowe zostały zakazane, a ludzie, którzy wypowiadali się przeciwko reżimowi, byli często wysyłani na wygnanie lub mordowani. Te represje polityczne stworzyły atmosferę strachu i nietolerancji, która charakteryzowała klimat społeczny i polityczny we Włoszech przed wojną. Po umocnieniu swojej wewnętrznej władzy dążył do zwiększenia potęgi i wpływów Włoch poprzez ekspansję imperialistyczną. Jego megalomańskim celem było stworzenie nowego imperium rzymskiego. Plan miał rozpocząć się od całkowitego podboju Afryki Wschodniej. Włochy posiadały już duże terytoria w dzisiejszej Erytrei i Somalii, ale Królestwo Abisynii, obecnie znane jako Etiopia, przez dziesięciolecia stawiało zaciekły opór. Obok Liberii było uważane za jedyny kraj w Afryce, który nigdy nie mógł zostać skolonizowany, ale Mussolini chciał to zmienić. I rzeczywiście był w stanie osiągnąć tutaj zwycięstwo, choć przy ogromnych wydatkach wojskowych i użyciu zakazanej broni chemicznej. Włochy mogły wydawać się silne dla świata zewnętrznego, ale ogromne braki we włoskiej armii były już widoczne pod powierzchnią.
Marzenie o ożywionej włoskiej potędze doprowadziło do aneksji Albanii 1939 lat przed rozpoczęciem II wojny światowej. Po krótkiej kampanii wojskowej kraj ten szybko znalazł się pod włoską kontrolą, co wzmocniło zewnętrzną siłę Włoch. W rzeczywistości jednak Albania nie była naprawdę silnym przeciwnikiem, a aneksja Albanii miała pozostać ostatnim znaczącym zwycięstwem. Kampanie przeciwko Grecji, Jugosławii i Afryce Północnej nie przyniosły włoskiej armii prawie żadnych sukcesów i tylko ogromne niemieckie posiłki były w stanie odwrócić bieg wydarzeń. Ale dlaczego Włochy były tak naprawdę tak słabe i dlaczego Mussolini był w stanie tak długo ukrywać swoją słabość, nawet przed Hitlerem? Nawet sam Hitler zakładał, że Włochy odegrają ważną rolę w sojuszu i że mogą podbić duże terytoria w basenie Morza Śródziemnego i Afryce Północnej. Jak to często bywa w dyktaturach, władcy przeceniali samych siebie, zwłaszcza że wyeliminowali wszelką opozycję, a wokół nich byli tylko ludzie na tak. I tak Mussolini zawsze przekazywał potężny obraz światu zewnętrznemu, chociaż wiele niedociągnięć Włoch stało się oczywistych dla obiektywnego obserwatora bardzo wcześnie. Jednym z głównych powodów jest to, że Włochy nigdy nawet nie zbliżyły się do siły gospodarczej Niemiec. Było to spowodowane nie tylko znacznie mniejszą populacją, ale przede wszystkim późnym początkiem industrializacji. W porównaniu z Niemcami, Francją i Wielką Brytanią, Włochy od samego początku pozostawały daleko w tyle. Co więcej, tylko północne Włochy posiadały kilka ośrodków przemysłowych, południe kraju wciąż było terenami rolniczymi. W porównaniu z innymi wiodącymi mocarstwami, Włochom brakowało zatem potencjału przemysłowego, a także zasobów gospodarczych do prowadzenia długotrwałej wojny na dużą skalę. W szczególności brakowało podstawowych surowców, takich jak węgiel i stal, które były niezbędne do produkcji materiałów wojennych. Ponadto wysiłki wojenne utrudniały międzynarodowe sankcje nałożone na Włochy po inwazji na Etiopię. Brak siły ekonomicznej ostatecznie doprowadził do niedostatecznego wyposażenia włoskich sił zbrojnych i niedoboru niezbędnych materiałów wojennych. Od czołgów i artylerii po samoloty, włoskie siły zbrojne cię z powodu braku nowoczesnego i skutecznego sprzętu wojskowego. Włoskie dowództwo popełniło również liczne błędy strategiczne, które znacząco przyczyniły się do dalszego osłabienia Włoch. Obejmowały one zarówno nieodpowiednie planowanie i błędną strategię, jak i pochopne decyzje wojskowe. Na przykład atak na Grecję był źle zaplanowany i spowodował, że siły włoskie zostały uwikłane w przedłużający się i kosztowny konflikt. Podobnie, decyzja o walce z Brytyjczykami w Afryce Północnej była strategiczną pomyłką, która wciągnęła Włochy w bitwę, której nie mogły wygrać. Błędy te osłabiły skuteczność wojskową Włoch i doprowadziły do serii porażek na polu bitwy. Geografia Włoch również odegrała decydującą rolę.
Ze względu na długą linię brzegową i bliskość kilku teatrów wojny, w tym Afryki Północnej i Bałkanów, kraj był podatny na inwazje i ataki. Ponadto obrona kolonii i terytoriów w basenie Morza Śródziemnego i Afryce Wschodniej wymagała dodatkowych zasobów i rozciągnięcia sił włoskich na różne fronty. Co więcej, Hitler rozpoczął II wojnę światową właśnie wtedy, gdy Niemcy wydawały się najsilniejsze, ale Włochy przystąpiły do wojny, zanim w pełni przygotowały się do tak długotrwałego konfliktu. Doprowadziło to do słabej logistyki i zaopatrzenia, co stanowiło kolejny problem. Włochy ledwo zdołały utrzymać linie zaopatrzeniowe dla swojej armii, co osłabiło oddziały i miało szczególnie duży wpływ na morale. Było ono już dość niskie od samego początku i wielu Włochów nie było szczególnie zainteresowanych długą wojną. Ze względu na liczne porażki, słabe przywództwo i nieodpowiednie szkolenie, doprowadziło to również do kapitulacji Włoch w 1943 roku. Ostatecznie jednak ta słabość przyniosła Włochom pewne korzyści. Włochy zdołały pozbyć się Mussoliniego znacznie wcześniej i uwolnić się od faszyzmu. Oznaczało to, że były w stanie zmienić stronę na czas i ostatecznie znalazły się po zwycięskiej stronie.